Witam Cię serdecznie, z tej strony Marcin i lecimy z kolejną powtórką do matury podstawowej. Kolejnym wymaganiem jest uczeń wyznacza wzór funkcji liniowej na podstawie informacji o jej wykresie lub o jej własnościach. No to lecimy sobie. Pierwsze zadanie z jednej z ostatnich matur. W kartezjańskim układzie współrzędnych dane są prosta K o takim równaniu i mamy punkt P. I bardzo, bardzo częste zadanie, że my musimy znaleźć prostą, która przechodzi przez punkt i która jest albo równoległa, ewentualnie prostopadła do tej prostej K. No to taka prosta ogólnie rzecz biorąc ma równanie y równa się ax plus b. I kluczową informacją, która tu jest, tak, że własności wiemy, że jeżeli dwie proste są równoległe, to współczynniki kierunkowe, czyli to, co stoi przy x, jest dokładnie takie samo, czyli w miejsce tego a mogę sobie po prostu wstawić 3/4. Tu sobie napiszemy y równa się x plusik i dorzucimy b. Super, bo brakuje mi już tylko b. A co następnie robimy? Skoro dali nam punkt i wiemy, że ta prosta pomarańczowa przechodzi przez ten punkt, to go sobie tu wstawiamy. Pierwsze za x, drugie za y. Czyli za y wstawiamy sobie minus 1, a za x wstawiamy sobie 12. Resztę grzecznie przepisujemy. Równa się, 3 czwarte również przepiszemy i jeszcze plus b. To nieco się skróci, bo czwórka pięknie skróci się z dwunastką przez 3, 4, przez 4, 4 przez 4 to jest 1, 12 przez 4 to jest 3. I otrzymujemy, że minus 1 równa się 3 razy 3 to jest 9 plus b. Jak odejmiemy sobie dziewiątkę, no to minus 10 jest równe b. Czyli y to jest 3 czwarte x minus dyszka. A ta odpowiedź jest w podpunkcie B. Kolejne bardzo fajne i wbrew pozorom proste zadanie. Mamy następujące zadanko. W kartezjańskim układzie współrzędnych wykresy funkcji f oraz g nie mają punktów wspólnych. No i teraz można by się zastanawiać, kiedy dwie proste, bo to są proste, nie mają punktów wspólnych. Jeżeli mamy sobie jakąś prostą f, która sobie na przykład wygląda tak, i mamy sobie jakąś funkcję g, no to jeżeli ją narysuję jakkolwiek inaczej, na przykład tak, to będzie mieć punkt wspólny. Jak ją zacznę rysować tak, teoretycznie nie ma punktów wspólnych, no ale prosta nie ma początku ani końca, więc gdzieś tam kiedyś się przetną. Dlatego też proste, które nie mają punktów wspólnych, to są proste równoległe. A kiedy dwie proste są równoległe? Jeśli współczynniki kierunkowe, czyli to, co stoi przy x, jest takie samo. Tu przy x stoi 2m plus 3, a tu przy x stoi minusik, czyli minus 1. Wystarczy wyliczyć m. Czyli odejmiemy sobie trójkę, żeby tą trójkę przenieść na prawo. 2 razy m równa się minus 1 minus 3 to jest minus 4. Ciachniemy to sobie przez 2, a więc m to jest minus 2. Która odpowiedź poprawna?
Odpowiedź A. Widziałeś, widziałaś już elementarz maturzysty, który dla Ciebie przygotowałem. Jest to zbiór najważniejszych informacji o maturze. Znajdziesz w nim raz. Info, jak wygląda matura, czyli co na niej będzie. 2. Specjalne tablice maturalne w wersji Pro. 3. Porady, jak kraść punkty na maturze. 4. Strategie zdobywania punktów. 5. Pewniaki maturalne. A to wszystko całkowicie za darmo. Wystarczy wejść w link w opisie tego filmu i podać maila, na którego wyślę Ci dostęp. Kolejne zdanko z ostatniej maturki. Funkcja liniowa jest określona wzorem f od x równa się minus x plus 1. Weźmiemy ją sobie pięknie, podkreślimy. Natomiast funkcja g też jest liniowa. I w kartezjańskim układzie współrzędnych wiemy, że wykres funkcji g przechodzi przez punkt, więc podali nam punkt. I wiemy dodatkowo, że ten wykres jest prostopadły do f. No i teraz tak, skoro mamy jakiś wykres funkcji g, weźmy ją też na zielono, czyli mamy g od x to jest ax plus b, to jeżeli dwie funkcje są prostopadłe, to współczynniki kierunkowe są przeciwne i odwrotne, ewentualnie jak je wymnożymy, bo to jest to samo, to dadzą minus 1. Ok, no tu jest minusik, jako współczynnik kierunkowy, czy to jest minus 1, tu jest nasze a, czyli tu jest nasze a i po wymnożeniu to ma nam dać minus 1. Przecież jeżeli pomnożymy sobie to przez minus 1, no to wyjdzie, że a to jest 1. Czyli tu jest 1. Super. Tak? Przepisane. No i teraz jak wyliczyć b? No po to podaje nam ten punkt. Teoretycznie powinniśmy już wiedzieć, że skoro tu jest 0, minus 1, to b to jest minus 1. No ale można równie dobrze to podstawić tutaj. Pierwsza x-owa, druga y-owa. Za g od x podstawiamy minus 1, za x podstawiamy 0. Ok. No jeszcze plus b. Czyli minus 1 faktycznie 0 razy 1 to jest 0, plus b to jest b. Czyli g od x to jest x minus 1. A taka odpowiedź jest w podpunkcie D. Na koniec mamy zadanie, co prawda z troszkę starszej matury, bo bodajże z 21 roku, ale idealnie się wpasowuje w te wymagania, że uczeń wyznacza wzór funkcji liniowej na postaci informacji o jej wykresie lub o jej własnościach, bo mamy informację, że funkcja liniowa f przyjmuje wartość 2 dla argumentu 0, to po pierwsze, a oprócz tego wiemy, że f od 4 minus f od 2 równa się 6. Co z tym zrobimy? Na początku napiszmy sobie tą funkcję liniową w postaci kierunkowej, czyli y równa się ax plus b. No i najpierw niebieska informacja, że funkcja liniowa przyjmuje wartość, czyli y2 dla argumentu x równa się 0. Czyli za y mogę stawić dwójkę, a za x 0. Za y dwójkę, za x 0.
No to a razy 0 to jest 0, więc wychodzi, że 2 równa się b, czyli nasza funkcja, już wiemy, że to jest ax plus 2. Zgadza się? I teraz co my robimy? Ponieważ my wiemy, że f od 4 minus f od 2 równa się 6, to co to jest f od 4? F od 4 to jest po prostu w miejsce x wstawienie 4, czyli mamy tak, a razy 4 to jest 4a plus 2 minus i teraz f od 2. Pamiętajcie otworzyć nawias. Za x stawiamy dwójkę. A razy 2 to jest 2a plus 2. I to ma być równe 6. I otrzymujemy 4a plus 2 jest przepisane, a tu zmieniamy znaki, bo jest minus przed nawiasem. Minus 2a, minus 2 to. No dobrze, 4a minus 2a to jest 2 razy a, tu się dwójki kasują, to piszemy, że to jest 6 i jak podzielimy sobie przez 2, więc a jest równe 3. Czyli wzór naszej prostej to jest y równa się 3x plus. I tyle. A jeżeli chcesz się dobrze przygotować do swojej matury z matematyki, to tu powyżej wyświetla się kolejne wideo z kolejnym zagadnieniem do matury podstawowej. Zapraszam.